Przed nami druga tura wyborów w Koninie i bardzo dobrze. Zobaczymy, jak będzie, ale ja nie o tym. Porozmawiajmy sobie o mediach. Zastanawiam się, dlaczego pod wywiadami na YouTube powyłączane są komentarze. Słyszałem o tym, że prawdopodobnie chodzi o materiał sponsorowany i taki jest zwyczaj, że wyłączamy komentarze. A dlaczego? Na tym polegają wolne media i na tym polega właśnie demokracja, że komentarze, informacje od mieszkańców, ich wszystkie opinie powinny być w komentarzach, oczywiście na odpowiednim poziomie. No cóż, z jednej strony wyłączamy komentarze, a z drugiej strony prowadzimy sobie studio, w którym nabijamy się z ubioru kandydata, a sami podczas przerwy widzimy osobę, która przechodzi i podciąga puery. Poprawia się i w ogóle wygląda to niesmacznie. Pomyślcie na ten temat. Włączyć komentarze na YouTube.